Cześć kochani, z tej strony Szanella, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. O wow, troszeczkę mnie nie było, ale wracam, także mam nadzieję, że ze mną tutaj będziecie, jesteście i kochani, zostawcie kciuka w górze, żebym widziała, że czekaliście na mnie, bo teraz filmiki już będą regularnie, dużo się działo ostatnio w moim życiu i myślę, że nagram wam o tym filmik, co się wydarzyło dokładnie, żeby wam opisać i tą moją nieobecność delikatnie usprawiedliwić. Oczywiście ten, kto mnie ogląda i śledzi na Instagramie szanella O F C, na którego was serdecznie zapraszam, mniej więcej wie, co się u mnie wydarzy, ale myślę, że nagram dla was taki filmik wyjaśniający, dlaczego mnie tak długo nie było. Dzisiaj, słuchajcie, postanowiłam, że nagram dla was łamańce językowe. Dlaczego? Ponieważ myślę, że to jest fajne. Wy również możecie się włączyć wraz ze mną do czytania tych łamańców językowych. Myślę, że niektóre będziecie znali, a jeśli nie, to tutaj będzie się wam obok pojawiał obrazek i będziecie mogli razem ze mną te łamańce językowe mówić. Także nie przedłużajmy i próbujmy, bo już się nie mogę doczekać, jakie łamańce językowe tutaj zostały dla mnie przygotowane. Laptopika już mam, także kochani, będziemy zaczynać. Tutaj macie łamańce, więc mówcie ze mną i jestem ciekawa, jak strasznie mi pójdzie. <laughs> Okej, pierwszy łamaniec. Wodę wozi, wozi woda. Wozi wodę, wozi woda. Wozi woda, wodę wozi, wozi woda, wozi wodę. Wodę wozi woda, wozi, wozi, wozi woda, wodę. Okej, to nie było nawet dosyć takie straszne. Takie przekładanie mm, słówek nie jest najgorsze. Lecimy dalej. Szedł Herbst pstrągami i słuchał oszczerstw z strętami, patrząc w przestrzeń przez szczelinę w strzelnicy. Uh, to już było dużo <laughs> i tak naprawdę jakbym chciała to szybko powiedzieć, to by było naprawdę ciężko. Spróbuję. Szedł Herbst pstrągami i słuchał oszczerstw z strętami, patrząc w przestrzeń przez szczelinę w strzelnicy. Uh, ciężkie, to już jest naprawdę trudniejsze. Dajcie znać w komentarzu, jak wam idzie. Jestem ciekawa, jak, jak sobie tutaj radzicie. Pewnie wielu z Was korzysta z AliExpress i mam dla Was świetną wiadomość, ponieważ aplikacja AliExpress wypuściła nową funkcję, dzięki której możemy zgarniać pieniążki. Zaciekawieni? Myślę, że tak. Także kochani, funkcja nowa aplikacji nazywa się BonusBuddies i wystarczy, że weźmiemy do ręki teraz telefon i pokażę Wam, jak to wszystko działa i jak zdobyć pieniążki. Wchodzimy sobie na aplikację AliExpress, także warto ją tutaj pobrać. Następnie mamy tutaj bardzo dużo ikonek i klikamy w fioletową zdobądź dwadzieścia, tutaj akurat jest dolarów, natomiast waluty są pomylone i chodzi o dwadzieścia euro. Także klikamy w te dwadzieścia i uwaga, pokazuje nam się koperta. Kopertę i klikamy w otwórz. Oczywiście tutaj nam krzyczy, że mamy się zalogować, także zalogujemy się w tym momencie. Dobrze, jesteśmy zalogowani, także znowu klikamy w kopertę otwórz i teraz pojawia nam się informacja, że udało nam się zgarnąć sześćdziesiąt cztery złote.
Jednak tak jak mówiłam, mamy tutaj do zgarnięcia dwadzieścia euro, czyli gdzieś około osiemdziesiąt złotych, także możemy właśnie zgarnąć te siedemdziesiąt sześć w taki sposób, że klikniemy udostępnij znajomym. Klikamy w udostępnij znajomym i zobaczcie, teraz e, możemy sobie link swój taki udostępnić na swoich mediach społecznościowych bądź e, wysłać swoim znajomym bezpośrednio, kopiując właśnie ten link. I w tym momencie, gdy nowi użytkownicy pobiorą sobie tą aplikację, skorzystają z waszego linku, to wy zgarniacie te dwadzieścia euro na wykorzystanie tutaj w AliExpress. Bardzo fajne w tej funkcji jest to, że jeśli w ciągu dwudziestu czterech godzin nie uda Wam się tych dwudziestu euro uzbierać, to nic się nie musicie martwić, możecie sobie skorzystać z tych wcześniejszych wygranych pieniążków, ale też jakby codziennie odnawia się ta funkcja. Także codziennie możecie zgarniać pieniążki, więc to jest mega fajne, także warto tutaj korzystać. A jeśli jesteście nowymi użytkownikami AliExpress i zrobicie zakupy za powyżej pięć dolarów, to możecie dostać cztery dolary rabatu z kodem, który tutaj się Wam pojawia. Jest to mój kod, także zachęcam Was również do korzystania. Naprawdę myślę, że warto czy pobrać aplikację i korzystać z BonusBuddies, czy właśnie z tego kodu mojego, ponieważ zakupki mamy o wiele, o wiele tańsze. I wszystkie informacje macie krok po kroku przedstawione w opisie na dole, także zerkajcie sobie. Lecimy z trzecim. Wystrzałowe trzpiotki, wstrząśnięte sz... U, nie. Wstrząśnięte, dobrze przeczytałam. Wystrzałowe trzpiotki, wstrząśnięte szczebiocą, szczególnie o szczęściu w życiu. Tadam! Tak, szczęście w życiu jest ważne, yy, także lecimy dalej. Z czeskich z trzech szło, Czechów trzech. Gdy nadszedł zmierzch, pierwszego w lesie zagryzł zwierz. Bez śladu drugi w gąszczach strzezł, a tylko trzeci z Czechów trzech osiągnął marzeń kres. Uff, znowu sz, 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 najgorsze są właśnie te z trzech, trzech, trzy, trzy, takiej, takich rzeczy nie lubię. Ale póki co nie idzie tak źle. Lecimy dalej. Kurtka, krawat, kartka, kratka. Bramka, bratek, marmolatka. Kurtka, krawat, kartka, kratka. Aha, kurtka, krawat, kartka, kratka. Bramka, bratek, marmolatka. No to też nie było zbyt trudne, więc na razie jest git, kochani. Czy szczególny to, proszę pana zaszczyt, płaszczyć się, by wtłaszczyć się na szczyt? Wtaszczyć. Czy szczególny to, proszę pana zaszczyt, płaszczyć się, by wtaszczyć się na szczyt? Też nie ma najgorzej. U. Akordeonista zaiste zainteresował zaufanego Augustynialusa etudią.
Aha, next. Przy karczmie sterczy warsztat szlifierczy. Okej. Euforia idioty zaoferowała jednoosobowe audytorium uosobionego intelektualisty. Git. Truchtem truchtają okrutne krowy. Rebeki mebel alabastrowy. <laughs> Co? Nie mam pojęcia, te wszystkie łamacze językowe, słuchajcie, bo już kiedyś takie odcinki nagrywałam z łamaczami, więc znalazłam całkiem jakieś inne na jakiejś stronce, no i zobaczcie, nie są nawet takie najtrudniejsze, aczkolwiek też proste nie są. Trzmiel na trzosie w trzcinie siedzi z trzmielą, śmieją się sąsiedzi. Trzmiel na trzosie w trzcinie siedzi z trzmiela, siedzi z trzmiela, śmieją się sąsiedzi. Czy nie siedzi z trzmiela, śmieją się, no dobra, okej. Uuu, mój ulubiony łamaniec wyścig wyścigowy. Już, już, już to zobaczyłam i od razu chce mi się mówić. Mój jeden z ulubionych łamańców językowych. Uwaga! Na wyścigach wyścigowych, wyścigówek, wyścigowych, wyścigówka, wyścigowa, wyścignęła, wyścigówkę wyścigową numer sześć. <laughs> To jest akurat proste. Mam nadzieję, że Wam też tak dobrze idzie. Lecimy dalej. Szedł Mojżesz przez morze, jak żniwiarz przez zboże, a zanim przez morze trzy, <laughs> cytrzystki szły, paluszki cytrzystki nie mogą być duże, gdyż w strunach cytry uwięzłyby. No to już było dosyć trudniejsze. Uuu, uuu, ten to już w ogóle będzie hardcore. Tego nie powiem w życiu. Z rozentuzjazmowanego tłumu wyidealizował się nie... <laughs> Nie, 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 to jest za trudne. Z, rozentuzjazma... Z rozentuzjazmowanego tłumu wyindywidualizował się niezidentyfikowany prestidigitator, który wyimaginował sobie samounicestwienie. Bomba! To było naprawdę trudne, nie mam zamiaru tego powtarzać, ale ten, kto potrafi to szybko powiedzieć, jest naprawdę... Tutaj daję okejkę ogromną. No i kochani, to by było na tyle, jeśli chodzi o łamańce językowe. Ostatni zdecydowanie był najtrudniejszy. Dajcie znać, bo już mi się tutaj mój język plącze i boli mnie. <laughs> Dajcie znać oczywiście w komentarzu, jak Wam poszło. Mam nadzieję, że było nieco śmiesznie, że troszeczkę tutaj się pośmialiście wraz ze mną. Teraz filmiki będą pojawiać się różnie, także warto mnie subskrybować i włączyć sobie dzwoneczek, żeby powiadomienia Wam przychodziły zawsze o nowym filmiku oraz zostawiać kciuki w górze, żeby Wam się również filmiki moje pojawiały, bo teraz ten algorytm bardzo szaleje i jeśli raz ominiecie powiadomienie i nie wejdziecie na filmik, to później już Wam te powiadomienia nie będą po prostu przychodzić. Także Subskrybujcie, lajkujcie, zostawiajcie komentarz, bądźcie ze mną aktywni. No i cóż kochani, widzimy się w kolejnym filmiku. Mam nadzieję, że już będzie niedługo, już tej przerwy takiej długiej nie zrobię i już nie dam Wam od siebie odpocząć, bo myślę, że już ta przerwa była dosyć długa. Pamiętajcie oczywiście, że wszystkie rzeczy, które mówiłam o AliExpress, macie w opisie jeszcze raz wyjaśnione dokładnie. Myślę, że warto, bo naprawdę ja na przykład bardzo dużo korzystam z AliExpress i dużo tam zamawiam rzeczy i takie promocje są mega fajne, dlatego lubię też takie rzeczy promować, żebyście wiedzieli, bo mogliście akurat o tym nie wiedzieć, a funkcja naprawdę jest genialna. Także zdecydowanie Wam życzę tutaj udanych również zakupów. Miłego dnia, no i cóż, widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia, pa pa!